Uuu, rzeźko!
3,5 stopnia.
To nie rzeźko?
Ale zaskakująco wygodnie. Nie jestem połamany.
Znaczy czekaj, aż wstaniesz.
Pewnie po 40 mi to wyjdzie.
Niezła cyganeria. Już składa cały wyrok.
Nie, <laughs> ja się stary nim owijam.
Ogólnie wczoraj musiała nastąpić mała korekta planów, ponieważ okazało się, że droga, na którą w ogóle mieliśmy cały plan na film, Czarna! Jest zamknięta, bo jest osuwisko jakieś. Jak to? Uwaga, moi mili państwo, słynna dolnośląska droga 100 zakrętów została zamknięta. Powodem jest awaria muru oporowego i pogarszający się stan nasypu spowodowany roztopami. W wyniku czego jesteśmy gdzieś w lesie obok. No i była to właściwie jedyna opcja, żeby się przekimać według aplikacji Park for Night. Bo jak wiemy, Supra jest świetnym kamperem. Tyle możemy wam powiedzieć. Dwie osoby dorosłe się wysypiają.
Co kurwa?
<laughs> Ogólnie plan był ambitny, żeby wstać dzisiaj o poranku, znaczy o wschodzie, tak 5:40 i od razu nagrywać srogie boki, srogie jazdy, jak nie ma nikogo wokół. Ale okazuje się, że o 9:30 tu też nikogo nie ma. Więc chyba bierzemy się po prostu teraz do roboty. Taksi!
Zapnij pas bezpieczeństwa, towarzyszu.
Jezu, to jest tak BM-owski dźwięk. Mogli chociaż to by zmienić. Ale chwila, chwila. Co za debil dał wam superę, żeby urządzać tego typu jazdy?
Nie wiem.
Aby znaleźć odpowiedź na to pytanie, musimy cofnąć się wspólnie o ponad 500 km wprost do miasta pierników. Widzę, widzę. Oj, nawet na reklamie jest. Na reklamie i w realu ją widzę.
Ślady zbrodni.
Ile? Pokaż, pokaż, ile? Okej.
Make her make your money, make it G. If you got weed, well, smoke a sack for me.
Możesz spać w samochodzie, ale domem to się nie pościgasz. I to hasło będzie motywem przewodnim tego odcinka, ponieważ właśnie po mojej prawej stronie objawia wam się piękna jedyna BMW SUPERE. Mokry sen każdego fana japońskiej motoryzacji. Godny następca 2JZ. Wnętrze wygodne, przestrzenne, perfekcyjne. A może pierdolę bezsensowne głupoty? Jak oceniasz?
Git.
No dobrze, dobrze. A teraz bez udawania, że ten film to coś więcej niż tylko jeden wielki freestyle.
W którą stronę idziemy teraz?
Nie wiem. Na początku należy zaznaczyć, że Supera to już czteroletnia gablota i recenzji, testów czy pokazówek z jej udziałem jest wszędzie pełno. Dlatego co my możemy z nią zrobić?
Dobra, i puszczam. Trochę szybciej, trochę szybciej.
To co robimy najlepiej, czyli dobrze się zabawić.
Weź kurwa, bo paliwo całe wyjeździsz, tak będziesz jeździł.
Przy okazji mierząc się ze wszystkim tym, co zarzuca jej internet, czyli niemieckie korzenie, lekko mówiąc. Ale o tym później, bo teraz prosto z Torunia udajemy się w najodpowiedniejsze miejsce do przetestowania tego dwuosobowego japońsko-niemieckiego bolidu, czyli drogę 100 zakrętów. Ale najpierw zaliczamy przystanek we Wrocławiu, gdzie robimy szybko podmiankę opon. Tu mamy bydlaki 295, czyli 295 mm opony na stronę. Oryginalnie było 275, a my zakładamy, uwaga, 235. Więc będzie 6 centów na stronę mniej bieżnika, czyli 12 centów mniej bieżnika.
A następnie zajeżdżamy do Rafałka ze Sticket, u którego mamy zamiar popełnić mały tuning.
Siema!
Siema Rafek, kopela, siemaneczko.
Widziałem cię, bo też dawno cię widziałem.
Jakie są plany, chłopie? Plany są takie, żeby zrobić bekę. Semi beka, nie? Bez przesady, ale odrobinę.
Dobra. Dobra. Do zrobienia to jest.
No i tyle. No to świetnie.
To mogę zobaczyć?
Oczywiście. <laughs> Nie, zostajesz tu.
To może być.
W ogóle co ty sądzisz o Suprze? Masz jakieś zdanie wyrobione?
Podoba mi się, ale nie jeździłem, więc co mam o niej powiedzieć. No, z danych technicznych wygląda bardzo dobrze. Jak cena katalogowo w porównaniu do BMW z takimi samymi parametrami, to jest naprawdę nieźle.
No. Powiem ci, że na zdjęciach nie robi takiego wrażenia jak na żywo, co?
No, to będzie się dobrze starzeć, tak mi się wydaje.
Tak. Też mi się tak wydaje.
Jak duży robimy?
No a co poleca specjalista?
Polecam albo wersję małą, czyli azjatycką, albo wersję dużą, afroamerykańską.
A, ty Pasiek, co sądzisz?
No, ja bym poleciał po bandzie.
<laughs> Tak.
No zależy, jaki efekt chcecie uzyskać.
Chamsko.
I
Bekowy.
bez odrywania raki, jak profesjonalista.
Trzymaj. Bajecznie, stary, to stąd wyszło, to z fabryki tak wyszło. O, Rafał, musisz to zobaczyć. <laughs> Tak jest. BMW Supera.
No i robi wrażenie.
Chciałbym ci podziękować bardzo za tę modyfikację, ona zmieniła wszystko.
Ale to jeszcze druga.
To co, no majówka z BMW teraz.
Teraz to już nikt się nie pozna.
No już kierunków nie trzeba używać.
<laughs> Ty, to teraz pierwsze tankowanie. Zobaczymy, ile pełny bak. Ile kosztował nas przyjazd do Wrocławia? Ile stawiasz litrów bak?
60?
55. O, żeż ty!
Czyli ma... No ile mogłoby? Pewnie z 55, no.
Czyli kurde trafiłem w dziesiątkę.
No. Czekaj, doleję trochę.
To co? Teraz 2 godzinki.
Niecałe. Spróbujemy zmniejszyć ten czas.
Czy na GPS-ie wygląda, że jesteśmy już na tej drodze?
Tak.
Pierwsze zderzenie z rzeczywistością jest takie, że droga 100 zakrętów...
To jest droga tysiąca dziur.
Tak, trzeba zmienić nazwę.
Kurde, czy ta droga nie jest zamknięta teraz z jakiegoś powodu? No jest. Tylko dlaczego on tu jest? Nie dotyczy pojazdów. Okej, czyli ta droga została zamknięta.
Jak to? Srak to! Jak mówiłem na początku tego filmu, po zimie zrobiło się tu osuwisko i droga została zamknięta. Co gorsza, miejscówka, na której mieliśmy spać, znajduje się już za tym zakazem wjazdu, więc jest podwójnie chuj. Generalnie naszym planem oryginalnie było urządzić sobie mały kemping w lesie obok tejże drogi. Wstać ze świtem i napier do upadłego. W tym celu wzięliśmy sobie namiot, materac, śpiwory i wiele innych rzeczy tak naprawdę na zapas, bo freestyle. Żeby tego było mało, ostatnie dni przed wyjazdem były całkiem ciepłe. No ale nie akurat tego wieczora. Więc podsumowując, droga, na którą jechaliśmy, jest zamknięta. Miejscówka, którą wyczaliśmy do spanka, zamknięta. Jest godzina 2 w nocy, a na zewnątrz piździ fest. Nie zostało nam więc nic innego, jak przekimać się w tym mega przestrzennym sportowym kamperze na najbliższym możliwym leśnym parkingu. Cześć, śpioszku. Supera!
Brzmi, jakbyś psa wołał.
Dalej sami wiecie, co było. A po zapoznaniu się z okolicą przyszedł czas na solidne testy. Halo, halo, mamy kontakt?
Powiem wam tak, z Suprą już zaczęliśmy, mieliśmy pod górkę, ponieważ Sebastian założył z tyłu za szerokie opony, przez co auto nie było do końca przewidywalne, bardzo myszkowało, było takie niepewne.
Cały odbiór auta te opony zepsuły.
Pierwsze wrażenie na pewno.
Tak.
W momencie, gdy są teraz węższe opony, jest 100 razy lepiej, ale też dźwięk nie powala. I nadal tutaj w trybie bojowym średnio to pasuje do reszty. Ale sam sposób prowadzenia się auta, jak ono się składa w zakręty, to po prostu majstersztyk. Suprą jest tak, im dłużej nią pojeździsz, tym bardziej ją kochasz, ponieważ nie ma w sobie takiej wrodzonej dzikości, którą my uwielbiamy w samochodach. Jest bardzo stonowana, ale pojechać ostro też potrafi. Tylko trzeba się wczuć. Na pewno nie jest to zabawa dla każdego, bo ta droga nie wybacza błędów. Yeah! Co za maszyna! 2 dni na tej drodze i wszystkie te łuki byłyby robione. A teraz informacja dla wszystkich tych, którzy lubią pieniądze.
To, że firmy ubezpieczeniowe zaniżają pokolizyjne wypłaty, to chyba wszyscy już wiemy, mam nadzieję. A jeśli nie, to mam tutaj parę szybkich przykładów, żeby pokazać Wam, o jakiej skali my tu mówimy. Tu macie wycenę Renault Kadjar z 2016 roku, które pewne towarzystwo ubezpieczeniowe wyceniło na 12 tysięcy złotych. Po zgłoszeniu klienta do HelpFind, czyli firmy, która taśmowo zajmuje się takimi właśnie przypadkami, zdołali oni ugrać 26,5 tysiąca odszkodowania, czyli dodatkowe 14,5 tysiąca dla właściciela pojazdu.
What?
Skoda Octavia z 2015 roku, wycena na 6300, po interwencji HelpFind 14 300, czyli 8000 ekstra dla właściciela. Tir Scania z 2017 roku.
Jedzie, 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 Scania jedzie.
Wycena na 18 tysięcy, realna wycena na prawie 47 tysięcy, więc 29 tysięcy ekstra.
Hello, I like money.
Generalnie jest to temat stary jak świat, bo to łatwy model biznesowy opierający się na niewiedzy ludzi i zaniżaniu każdej możliwej wyceny, jakie towarzystwa ubezpieczeniowe dostają. Więc jeśli ty miałeś kolizję drogową i to nawet taką, o której możliwe, że zapomniałeś, ale w ostatnich 3 latach, to wbijaj na stronę helpfind.pl, wypełnij formularz i w ciągu kilku godzin dostaniesz telefon, w którym konsultant poinformuje cię, jakie dokumenty od stłuczki będą mu potrzebne, aby określić, jaka dopłata do odszkodowania ci się należy. A teraz najlepsza część. Bo to nie działa tak, że będziesz 100 lat czekać, aż machina biurokratyczna zacznie działać, tylko firma HelpFind z racji swojego doświadczenia dokładnie wie, ile może ugrać, bo robią to na stopie codziennej. I w ciągu kilku dni od twojej rozmowy z doradcą dostajesz pieniądze na swoje konto, a oni zajmują się resztą papierkowej roboty. Tu nie ma przegranych. Sprawdzenie nic się nie kosztuje, a do ugrania jest naprawdę sporo. Specjalny link zostawiam Wam w opisie filmu, z którego Twoja dopłata za odszkodowanie wzrośnie o dodatkowe 300 zł. Także wbijajcie, sprawdzajcie i odbierzcie co wasze.
Znasz go chyba.
Nie, niech sobie pochodzi, on tutaj dostał mocno w palnik. Ale sztos. Tylko trzeba mieć nerwy opanowane tak, że
Nawet skyla.
Skyła. Po tej lekko stresującej sesji udaliśmy się za potrzebą do pobliskiego miasteczka. Siedzę sobie na kiblu i słyszę chłopaczków przez drzwi. Ty, ale zajebista BMA.
BMW Supera.
Następnie przyszedł czas na uzupełnienie wartości odżywczych.
Tak?
O, chcesz go wziąć do ust. Co za miękkość. Widzicie to? Nie jadłem nigdy tak świeżego pączka. Jak i poczyniliśmy małe zakupy, po których staliśmy się jeszcze szybsi.
Sorry, wczułem się. Polskie szybkie chłopaki.
To nie była miłość od pierwszego jeżdżenia. Byliśmy trochę spaczeni, bo ostatnio jeździliśmy mocnymi autami. No i na szerokiej drodze czy autostradzie, jak się klepie 100-200, to nie robiło to wrażenia, ale na takiej drodze jak tutaj, to jest zupełnie co innego. Ogólnie im dłużej się tym autem jedzie, tym bardziej się je docenia i tym bardziej się je kocha. Na początku, nie wiem, czego to była kwestia, że
Ogólnie Pasiak zaczął bardzo sceptycznie i mówił, kurde, chyba nie wypada nam besztać tego auta, gdy je dostaliśmy na materiał. Ale, co teraz powiesz?
no jest świetne, jest cudowne, jest wspaniałe, świetnie się prowadzi, świetnie wchodzi w zakręty.
Ale żeby nie było za kolorowo. Wydech.
Wydech jest
I mam wrażenie, a raczej jesteśmy wręcz pewni, że głośniki tutaj grają sporą rolę. Z którego głośnika ten dźwięk, ja się pytam. Sami posłuchajcie.
bez sporta, teraz sport.
Ale nie wszystko może być idealne. Ja chcę poruszyć kwestię stylistyczną, bo do cholery jasnej na zdjęciach ładne auto, ale nie porywające w porównaniu do tego, co widzisz w internecie, czyli porobione, niskie, dojebane auta. W momencie, gdy widzisz to seryjne auto na drodze, robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Te tylne błotniki, które zachodzą, takie napompowane, że już widząc błotniki, wiesz, że jest tam ogromne koło, a ducktail wiesz, że dociska, że ma funkcję. Wszystko jest tu pięknie skrojone.
Ale render
<laughs> No render tego auta przed premierą zrobił mu trochę krzywdę. Zresztą nie wiem, czy to był oficjalny render, być może fanowski, ale niezwykle zbliżony do finalnej wersji. Ale jednak to ta wersja finalna była jak wersja demo. Zamiast na odwrót. Ale...
na cycach to auto wygląda genialnie.
Tak. A sam silnik? Następca 2JZ?
Nie modowałem go, więc nie do końca wiem. Z opinii z internetu podobno jest to niesamowicie dobry silnik.
Nie chcę więcej. Pedał w podłogę stoi w miejscu. I to jest VMAX, ukierunkowany cyfrowo.
No działa dobrze. <laughs> Jeździmy nim 2 dni, więc w sumie ciężko powiedzieć coś więcej.
Dobra, pop the hood. Dawaj, otwórz maskę.
Pop the hood.
Zobaczmy, co tam się dzieje.
Druga kreska paliwa zeszła po 44 kilometrach.
Bardzo mały bak, bardzo mały bak. Bardzo często trzeba się pokazywać na stacji. Ale to dobrze, bo cię częściej widzą. No nie ma ekscytacji, gdy otworzysz maskę, ponieważ jest tu po prostu modernistycznie, czyli wielka pokrywa plastikowa i ogólnie wszędzie zabudowa.
On jest duży, tak?
Jaki?
Optycznie wygląda jak fałka, kurwa, w siódemie, naprawdę.
158.
Tak.
No.
Wielkim plusem Supry jest to, że zawsze wiesz, gdzie jest do otwierania korek. Bo widać go tutaj na tym wybrzuszeniu. W ogóle gdzieś tutaj... O, jest, jest, patrz, to widziałem u Kickstera. Widzisz jaki smaczek?
Mhm.
Made in Poland! Umówmy się, nie jesteśmy fanami japońskiej motoryzacji.
Nie stać nas na japońską motoryzację.
Dokładnie. Jesteśmy pragmatyczni co do motoryzacji. Musi być fajnie, ale też tanio. Przystępnie, no i tyle właściwie.
I tanio.
I tanio. <laughs> Podwójna. W ogóle nigdy nie byłem fanem Supry. Uważam MK4 za totalnie przehajpowany model.
Nie mów tego.
Ujmę to tak, po prostu nie miałem do czynienia osobiście z Suprą. Nie wiem, jak jeździ, wiem, że ma legendarny silnik 2JZ, ale oceniając samochody tak, jak je widzę w internecie, bo tam głównie patrzę na samochody, no to mogę definitywnie stwierdzić, MK4 może possać MK5, jeśli chodzi o stylistykę. Powiedziałem to. Co do samego silnika, podobno są już Zachary, co zrobiły z tego 1000 koni. Pytanie, czy to było bardziej zagranie marketingowe, czy faktycznie jest to kozak jednostka. Pożyjemy, zobaczymy. Na pewno
Na pewno chcę tym jeszcze więcej pojeździć.
Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Dlatego póki furka jest w całości, rozpoczynamy etap powrotu. Jak mówiliśmy wcześniej, to japońskie BMW naprawdę nas zaskoczyło. Może dlatego, że nie mieliśmy żadnych wymagań, ale nie zmienia to faktu, że jest to genialne i przewidywalne auto sportowe, które sprawdza się tak samo dobrze na trasie, jak i w ciasnych zakrętach. A teraz ponownie zajeżdżamy do Wrocławia na podmiankę opon, które tam zostały, ale no przecież nasze gruzowo-polskie korzenie nie pozwalają nam na zdjęcie opon do upalania, gdy bieżnik jest jeszcze widoczny.
Dobra, tego mięsa jest jeszcze trochę, więc zesmaż tak solidnie.
Do tego jeszcze tylko zdjąć naklejki u Stickeda, wrócić 400 km do Torunia i modlić się, żeby nie było przypału. Nie no, beczka. Prawda jest taka, że szef oddał nam zielone światło na dobrą zabawę.
I w uwagach możesz tam napisać przy protokole zdania, że po wymianie opon jakby jest przyzwolenie <laughs> na spalenie jednego kompletu opon, ok?
Własnego.
Własnego, tak.
Nie wiem, czy był świadom, na co się pisze, no ale chyba widział nasze filmy i co na nich robimy.
<laughs>
W każdym razie, gdyby ktoś z Was chciał wypróbować taką Suprę, albo Focusa RS, albo BMW M2, albo wiele innych furek, to wbijajcie na nowo postawioną stronę wypożyczalni kicksterrent.com, gdzie introwertycy mogą dokonać rezerwacji bez kontaktu z kimkolwiek, odpowiednio wypełniając formularz, a ekstrawertycy mogą zawsze zadzwonić, porozmawiać, wypytać o wszelkie szczegóły, na przykład co można, a czego nie można, bo pod numerem telefonu zawsze jest dostępna miła pani, która odpowie Wam na każde pytanie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za zaufanie, a w komentarzach możecie napisać, w jakiej następnej furce ze stajni Kickster Rent byście chcieli nas zobaczyć. Pozdrawiam ja, czyli Strzeldon. Cześć!
Pamiętajcie, jest to profesjonalny poradnik, jak nie używać auta z wypożyczalni.